Agnieszka Koster-Dudkowska, witam Państwa w poniedziałek 1 czerwca i zapraszam na Jaworexpress. Sytuacja epidemiologiczna w naszym mieście wygląda następująco. Potwierdzono 14 przypadków zakażenia koronawirusem. 12 osób przechodzi kwarantannę. Dziś potwierdzono ozdrowienie 10. osoby. 14. przypadek zakażenia koronawirusem w Jaworznie został potwierdzony 30 maja. Jak udało nam się ustalić, mężczyzna jest mężem zakażonej wcześniej jaworznianki, która była odnotowana jako 11. przypadek. Małżeństwo pozostaje razem w izolacji domowej. W tym przypadku warunki mieszkaniowe nie pozwoliły na całkowicie hermetyczną izolację domową. Oboje czują się dobrze i przechodzą chorobę bezobjawowo. Zadbajmy o naszych bliskich. Dzisiaj policja odnotowała już kilkanaście prób wyłudzenia metodą na wypadek. Co kilkanaście minut jaworznianie dzwonią na policję, zgłaszając, że ktoś próbował wyłudzić od nich telefonicznie pieniądze. Policja apeluje, aby kontaktować się ze swoimi bliskimi, szczególnie seniorami, i zadbać o ich bezpieczeństwo. Powracamy do akcji wolontariuszy z Korony Jaworzno. Ich akcja wysyłania listów zatacza coraz szersze kręgi.
Korona Jaworzno, jak nie trudno się domyślić, powstała w reakcji na smutne czasy zarazy. Począwszy od połowy marca, gdy grupa się zawiązała, dołączyło do niej 90 osób. Grupa rozpoczęła właśnie pierwszą akcję ogólnopolską.
Akcja już się rozpoczęła, nazywa się Napisz list to Love. Jest to akcja skoordynowana pomiędzy dwoma naszymi projektami, czyli agrafka, szycie maseczek i pisanie listów. Projekt kierowany jest do pracowników personelu medycznego oraz pacjentów placówek medycznych na terenie całego kraju.
Na potrzeby akcji stworzono zespoły, z których każdy ma inne, równie ważne zadanie. Są więc osoby, zdaje się, że same panie, które szyją maseczki.
Ja szyję maseczki, uczestniczę też w procesie maglowania lamówek. Tak naprawdę jesteśmy podzielone na kilka grup i każdy jest za coś odpowiedzialny. Jedne osoby kroją, obszywają, prasują, no i kolejno trafia to do szycia i później już procedury pakowania, sterylizacji.
Maseczki trafiają do, nazwijmy to umownie, centrum dowodzenia, stąd listy wędrują do odbiorców.
Taką maseczkę, która jest już po pełnej sterylizacji, jest szczelnie zapakowana i wykonana oczywiście przez naszą grupę, jak najbardziej. Pakujemy do pięknych kopert. Na kopertach są oznaczenia. Maseczka powstała w warunkach domowych, przeprowadzono sterylizację, gotowa do użytku. Błękitne koperty dostają dorośli, dzieciaczki dostają koperty czerwone. Dodatkowo dokładamy do każdej koperty sentencję.
Listy piszą od serca wolontariusze. Co list, to odrębny pomysł.
Często piszę swoje cytaty, które wymyśliłam.
I naprawdę to sprawia mi dużo radości.
Odkryliśmy w międzyczasie, że tak naprawdę pisanie listów to jest również terapia dla nas, dla wolontariuszy, którzy te listy piszą, ponieważ gdzieś w tym codziennym pędzie nie mamy czasu na to, żeby głębiej zastanowić się nad pewnymi rzeczami, a mamy okazję zrobić to właśnie pisząc listy i przekazując to tym osobom, do których te listy trafiają.
Akcja, jak zapewnia organizator, jest właściwie bezterminowa. Może dołączyć do niej każdy.
Akcja, myślę, że tak naprawdę się nie zakończy, a rozpoczyna się na dobre, ponieważ tak jak wcześniej wspomniałam, jest to akcja ogólnopolska. Mamy wolontariuszy zaangażowanych z całego kraju oraz placówki, które stale się włączają.
Wbrew nazwie Korona Jaworzno to nie grupa monarchistów, to grupa pań, które wiedzą, jak pomagać w czasie zarazy, wiedzą, czego chcą i konsekwentnie do tego dążą. Życzymy powodzenia.
A oto kolejna odsłona konkursu na najlepszego sprzedawcę Jaworzna. Poznajmy kolejną kandydatkę.
Sklep Bacówka. Tak właśnie tutaj pracuje pani Paulina. Nasz kolejny sprzedawca nominowany do konkursu. Chodźmy, dowiemy się, kim jest pani Paulina i czym się zajmuje.
Witam, nazywam się Paulina Kaszuba, pochodzę z Jaworzna, mieszkam również w Jaworznie. Jako sprzedawca pracuję już 10 lat. Punkt, w którym aktualnie pracuję, znajduje się w centrum Jaworzna.
Dlaczego lubi pani swoją pracę?
Dlatego, że na przykład w takich sklepach jak ten, takich mniejszych sklepach, sprzedawca nawiązuje bliski kontakt z klientem, tak? Jest w stanie poświęcić mu więcej czasu niż na przykład w takich marketach. Wchodzi stały klient do sklepu i ja na wejściu już wiem, co on będzie chciał kupić, tak? I często jest ten cel trafny, tak? Czyli klient wchodzi, poproszę tą i tą wędlinę, no i z uśmiechem na twarzy po prostu wiem, że już znam tego klienta, że tak powiem, od podszewki i wiem, co mu mogę od razu zaproponować.
No i kochani, kolejny super sprzedawca naszego miasta Jaworzna. Poznaliście panią Paulinę, więc teraz tylko głosujemy. Serdecznie zapraszamy wszystkich do wzięcia udziału w konkursie. Swoje typy kandydatów możecie wysyłać na maila biuro@ct.jaworzno.pl. Zgłoszenia przyjmujemy do 21 czerwca.
30 maja ogłoszono otwarcie placów zabaw. Jak został przygotowany plac obok Galeny, pisze w liście do portalu jaw.pl pan Krzysztof. Prawie 3-miesięczna przerwa w funkcjonowaniu placów zabaw została zmarnowana i nie odbyły się żadne naprawy. Plac przywita dzieci ubytkami w nawierzchni, zepsutymi zabawkami. Pordzewiałe elementy z odstającymi fragmentami lakieru stanowią zagrożenie dla dzieci. Wystarczy po takim elemencie przesunąć rękę i o skaleczenie nie trudno. Wesoły filmik z okazji Dnia Dziecka przysłało Przedszkole Miejskie nr 14 w Jaworznie.
Ty jesteś kumplem moim, ja jestem kumplem twoim. I tak już zawsze będzie, na dobre i na złe. Gdy czasem mam zły humor, to wiem, gdzie mam się udać. Bo wspólne nasze drogi już dawno zbiegły się. Wiem już dziś, że w tej przyjaźni jest siła i że nic i nikt nie rozerwie jej. I ty też to wiesz. W przyjaźni jest siła wielka tak, że nic nie pokona jej.
Na zajęcia sportowe z okazji Dnia Dziecka zaprasza Jawor Team.
W czasach, kiedy dzieci wolą patrzeć się w ekran telefonu lub telewizora, ważne jest to, abyśmy zadbali o ich przyszłość, pokazując dobre wzorce. Najlepiej sportowe.
Ośmiolatki mogą uczestniczyć w tych zajęciach oczywiście ogólnorozwojowych. Jest to zabawa z boksem, jest to wpajanie takiego nawyku sportowego, obowiązkowości, sumienności w treningach.
Sport to inwestycja w rozwój fizyczny, ale również w budowanie silnego charakteru człowieka. Już od 8 roku życia można brać udział w treningach bokserskich w klubie Jawor Team. Są to zajęcia ogólnorozwojowe z elementami boksu.
W pierwszej fazie treningowej, a więc dla tych dzieci najmłodszych, 8, 9, 10-letnich, czy tam nawet trochę starszych, wprowadzamy takie treningi ogólnorozwojowe, kształtujące zdolności motoryczne, przede wszystkim koordynacyjne, kształtujące odpowiednie postawy społeczne, zdyscyplinowanie.
Wiadomo, dzieci potrzebują tego wszystkiego i to tak jakby jest najważniejszym elementem treningu bokserskiego w tym najmłodszym wieku. A więc poprzez gry, zabawy, jakieś takie elementy bokserskie można kształtować i wzmacniać organizm i przygotowywać do późniejszych etapów rozwoju.
Młode zawodniczki i zawodnicy, widząc pracę starszych kolegów, motywują się do wysiłku i nabierają szacunku do sportu.
Przez sporty walki takie jak boks ćwiczymy przede wszystkim też charakter, a więc cechy wolicjonalne, odpowiednie podejście do drugiej osoby, do zawodnika, szacunek dla innego człowieka. To jest bardzo ważne, żebyśmy szanowali się wzajemnie. I tutaj te sporty walki tego nas uczą, a to pomaga nam też w wychowywaniu tych najmłodszych.
Jawor Team to klub bokserski, który ma spore sukcesy w wychowywaniu młodzieży. Może pochwalić się dobrymi wynikami zawodników na ogólnopolskich ringach. Wielu z zawodników Jawor Teamu osiąga najlepsze wyniki, stając na szczycie podium.
Jeżeli chodzi o grupy wiekowe, grupa wiekowa od 8 do 14 lat, jest to sterowane i wspomagane szkolenie młodzieży przez Polski Związek Bokserski, Akademia Boksu Olimpijskiego i grupa starsza, czyli jeszcze 14-18 lat, to jest ta grupa już zaawansowana, gdzie zawodnicy startują w zawodach ogólnopolskich i oczywiście międzynarodowych.
Drodzy rodzice, w Dniu Dziecka dajmy swoim dzieciom możliwości rozwoju sportowego, aby nasze pociechy prawidłowo się rozwijały. Wystarczy, że znajdziemy chwilkę czasu, aby zawieźć je na treningi, gdzie pozostaną pod fachową i profesjonalną opieką trenerów.
Tutaj moja taka prośba, aby w tym Dniu Dziecka, w święcie dzieci, dbać o nasze dzieci, o swoje dzieci, a więc nie tylko poprzez edukację, w wysyłaniu jakieś kursy językowe, nie wiem, dodatkowe zajęcia, ale też poprzez rozwój fizyczny, poprzez sprawność, a więc wysłanie dziecka na takie zajęcia sportowe to na pewno też pomoże w rozwoju tego dziecka.
Dużo zajęć jest prowadzonych również w terenie. Prowadzimy program ABO, Akademia Boksu Olimpijskiego, finansowana częściowo przez Polski Związek Bokserski i te właśnie roczniki od 8 do 14 lat. Serdecznie Was zapraszamy, naprawdę nie będziecie się nudzić.
Wszystkie zajęcia w klubie Jawor Team są bezpłatne.
To już wszystkie informacje, które dla Państwa przygotowaliśmy w dzisiejszym Jawor Ekspresie. Dziękuję Państwu za uwagę, a wszystkim dzieciom, które dzisiaj obchodzą swoje święto, życzę wszystkiego dobrego, dużo uśmiechu i dobrej zabawy. Do zobaczenia.